Poranny gość Radia Zachód.
Takie wspomnienie mi w internecie wyskoczyło, że osiem lat temu, równo osiem lat temu, to był taki moment ogłoszenia wyników wyborów parlamentarnych no, z dwa tysiące piętnastego roku oczywiście i wtedy akurat taki materiał przygotowywałem, gdzie do Senatu wszedł Władysław Komarnicki, a czternaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt osiem głosów uzyskał ówczesny kandydat P S, Komitetu P S L-u Tadeusz Jędrzejczak, który jest gościem Radia Zachód dzisiaj. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Członek zarządu województwa lubuskiego, Nowa Lewica. Pamięta pan tamte wybory?
No pamiętam, oczywiście, że pamiętam, że kandydowałem.
No, a tam się nic szczególnego takiego wielkiego nie wydarzyło, poza tym, że pamiętam, że pan, bo nagrywaliśmy wtedy pana, kiedy te wyniki były ogłoszone, kiedy wiedzieliśmy już dokładnie, ile pan miał głosów i pan wtedy był bardzo zbudowany tym wynikiem. Powiedział pan, że co prawda przegrałem, ale liczyłem na mniej, dostałem więcej, wracam do polityki. To była wtedy dobra decyzja?
Tak, tak, to był niezły wynik, te czternaście ponad tysięcy głosów na sytuację, która wtedy miała miejsce na nasze kłopoty, to była dobra prognoz, to był dobry prognostyk, jak się okazało, i, i był dobrym prognostykiem i słusznym.
A nie żałuje pan wtedy, że... Znaczy, no może żałuję to za duże słowo, ale że nie został pan wtedy w, z P S L-em i, i gdyby dzisiaj pan był w P S L-u, może miałby pan większe szanse, żeby do parlamentu?
Prawdopodobnie tak, ale to było tak, że ja nie, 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 nie rozstawałem się z lewicą, tylko ówczesna prezes P S L-u mi zaproponowała kandydowanie. Mówi, że dobrze by było, żebym kandydował i dlatego się zgodziłem, a Jolę Fedak bardzo szanowałem i lubiłem i dlatego trudno było mi odmówić.
Mhm, dobrze, dzisiaj jest pan w Nowej Lewicy, kandydował pan w tych wyborach. Dostał pan w sumie cztery tysiące trzysta dwadzieścia sześć głosów. W ostatniej piętnastego, teraz jak były wybory parlamentarne, startował pan z Lewicy na dwójce. To, to jest wynik, który pana zadowala?
Znaczy, jak to się mówi, wstydu nie ma, ale oczywiście, że nie zadowala. Myśmy mieli nadzieję na trochę większą, większe poparcie. Ostatnie tygodnie przed wyborami, które charakteryzowały się w przekazie społecznym dwoma hasłami: pomóc trzeba trzeciej drodze, bo może nie wejść do parlamentu, i drugie hasło, albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiSu, spowodowały, że oglądaliśmy odpływ elektoratu naszego, ale cel, który był postawiony przed politykami w tych wyborach, czyli stworzenie zaplecza politycznego w parlamencie, głównie w Sejmie, dla nowego rządu, został osiągnięty. W związku z tym <clears throat> każda cegiełka dołożona do tego wyniku jest bardzo cenna.
Czyli ta pomoc trzeciej drodze, efektem tego była taka kampania, że był pan... Znaczy, to jest moja opinia, może się pan z nią nie zgodzić, ale praktycznie pana nie było widać na billboardach, panie marszałku. Gdzieś na jakichś kilku wspólnych takich pomontowanych, gdzieś jakaś przyczepka jeździła.
No wie pan, no wie pan, jeżeli mnie stać na takie kampanie, których które były kampaniami innych kontrkandydatów czy kandydaty, gdzie były tysiące billboardów. Mnie na to po prostu nie stać. Zrobiliśmy kampanię w takim zakresie, na jakim, na jaki nas było po prostu stać i tyle. No nic więcej zrobić nie mogliśmy. Jeżeli ktoś się interesował tymi wyborami, to wiedział, jak to wygląda. Wiem, że nie przemawia to, jeżeli ma się dwa duże billboardy i czterdzieści czy pięćdziesiąt małych billboardów, a ktoś inny ma pięć tysięcy czy osiem. Nie przemawia to tak do wyobraźni ludzi, no ale y, nic na to nie poradzę. Nie będę, <clears throat> nie mam takich pieniędzy, żeby wydawać tak olbrzymie pieniądze na kampanię.
Ale realnie, no tak jak były wybory, niedziela rano, pomyślał pan sobie, <clears throat> jest szansa na ten mandat, dam radę. Czy, czy raczej wiedział pan, że to, no, że to za mało?
No my mamy, <clears throat> przepraszam, mam chrypę jak zawsze, ale my mamy bieżące badania nastrojów społecznych i, i wyników wyborów i było wiadomo, że z siedemnastu procent trzy tygodnie przed wyborami spadamy poniżej dziesięciu procent i szans na drugi mandat po prostu nie ma.
No teraz taki okres, że... Ale to, to, że pan widział tendencję, to jest jedno, ale czy nie nosiło pana w takim razie, zróbmy coś więcej, odwróćmy tę tendencję. Dało się to zrobić, czy nie dało?
Wie pan, ale jeżeli jest tendencja ogólnopolska, taka była i w kraju, i za granicą, takiego, czegoś takiego odwrócić się po prostu nie da.
Nie, panie marszałku, bo ja pana słucham i tak po prostu nie jest pan ani zaskoczony, ani zawiedziony. Ja wiem, że pan jest doświadczonym politykiem i samorządowcem, ale tak mam wrażenie, że nie do końca panu zależało na tym mandacie.
Nie no, zależy, zależało, no tylko w momencie, kiedy ma pan kilka tygodni do wyborów i widzi pan, co się dzieje, włącza pan telewizor, stoi premier Tusk, przewodniczący Czarzasty, Aleksander Kwaśniewski i każdy jeden publicysta, który sprzyja przyszłej koalicji, niczym nie się nie zajmuje, tylko namawia do głosowania na trzecią drogę.
No to już pan mówił, rozumiem.
To jest oczywiste, że tego elektoratu zwiększyć się nie da. Myśmy czytali, jak wygląda, wyglądają przepływy elektoratu, więc niewielka część elektoratu z PiSu zagłosowała na trzecią drogę. W naszym przypadku, w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym, dwadzieścia cztery procent elektoratu zagłosowało na Platformę i czternaście procent na, na trzecią drogę. W związku z tym takiego ubytku elektoratu, który głosuje zgodnie ze wskazaniami, ogólnym interesem politycznym kraju, no i społeczeństwa, no nie, nie da się zatrzymać.
Jak pan ocenia, panie marszałku, w tej chwili mm, jakość negocjacji, takie trochę rozpyka- rozpychanie się łokciami, no wiadomo, to jest naturalne, przy tych rozmowach koalicyjnych przez, prowadzonych przez pana Czarzastego, przewodniczącego?
Ja byłem dwa, dwa dni temu u pana marszałka Czarzastego na jego zaproszenie na kawie w Warszawie. Miałem przy okazji kilka innych spraw. No na razie jesteśmy na etapie, zakończyły się konsultacje z prezydentem. Rozmowy koalicyjne trwają, bo to jest rzecz oczywista, że nie tylko liderzy rozmawiają, ale są też stoliki merytoryczne dotyczące wielu innych spraw, w tym przede wszystkim prawa w Polsce. Więc to wszystko trwa. I ja myślę, odbywa się to w sposób naturalny. No jest kwestia, nie ma Donalda Tuska, bo wyjechał do Brukseli, ale te rozmowy trwają. Ja oceniam pozytywnie te rozmowy, dlatego że jeden sygnał podstawowy, na którym wszystkim nam najbardziej zależało, było to ponad jedenaście milionów sześćset tysięcy ludzi. Jeden sygnał jest wysyłany, będzie nowy rząd.
Mhm. A pana zdaniem w którym kierunku powinny iść te negocjacje? Znaczy na pewno pan wie więcej, a na pewno wydarzyło się więcej.
Ale w jakim sensie, w jakim kierunku?
Już mówię, już, już kreuję to pytanie. Chodzi mi o to, czy Lewica powinna, czy w ogóle te wszystkie strony tego porozumienia koalicyjnego powinny się koncentrować każdy na jakichś, w stu procentach na jakichś resortach, czy, bo czytałem taką opinię o tym, że Lewica podobno chce mieć w każdym resorcie kogoś swojego dość wysoko. Chodzi mi o to, czy jakieś konkretne na wyłączność, czy raczej układać tak, żeby w każdym po trochę.
Wie pan, to jest bardziej skomplikowane, dlatego że po pierwsze, no należy zobaczyć, co w tych resortach jest. Dlatego, że każdy dzień przynosi nam nowe niespodzianki. Dwa dni temu dowiedzieliśmy się, że rząd, który wydał potężne pieniądze na przygotowanie budowy tego słynnego Centralnego Portu Komunikacyjnego, nagle po wyborach znalazł inwestora na osiem miliardów, który chce współuczestniczyć w realizacji, w realizacji tego przedsięwzięcia. No jeżeli tak to się odbywa, to trzeba przejrzeć te, te wszystkie kwestie budżetowe i finansowe, które i kadrowe, które są w poszczególnych resortach, a potem zastanowić się, kto jest w stanie ten program, który będzie uzgodniony, to minimum programowe, które będzie uzgodnione w koalicji, będzie w stanie poprowadzić. Ja nie, nie, ja nie sądzę, że jest potrzebny jakiś klucz, że w Ministerstwie Rolnictwa to siedzą tylko przedstawiciele P S L u, a w M S Z tylko przedstawiciele y, Platformy, a w Ministerstwie Obrony może być nawet generał Różański, bo na to się na to y, na to nie powinno tak to być, tak, to nie powinno tak to być.
Mhm. <clears throat> Senator już teraz nawet.
Myślę, że to jest kwestia już potem indywidualnych rozmów kandydatów na y, szefów resortów, ale generalne kierunki i kadry muszą uzgodnić ci y, cztery liderzy.
Przejdźmy do spraw lubuskich, bo też się sporo wydarzyło przed samymi wyborami. Pani marszałek no jest dynamiczna i też jest dość taka zróżnicowana, dlatego że pani marszałek Elżbieta Polak od piątku przedwyborczego nie jest już marszałkiem, tylko Marcin Jabłoński jest marszałkiem, pan jest oczywiście członkiem zarządu.
No, sytuacja jest dynamiczna.
To jest dla północy dobra wiadomość, że marszałek się zmienił dla Gorzowa okolic?
Ale ja nie wiem, dlaczego ma być to y, tak sformułowane w ogóle. Ja się z tym nie zgadzam. Ja,
To jaki to ma wpływ, jakie to ma znaczenie dla północy województwa? To inaczej to pytanie zadam.
ale marszałek jest marszałkiem całego województwa, a nie południa ani północy. W Gorzowie od, od wielu lat jest kreowany taki oto y, obraz, że Północ województwa jest pomijana, potem jak się pytamy, a w czym jesteście pomijani, to się nie możemy dowiedzieć.
No,
Jak się pytamy, gdzie są te projekty, to tych projektów po prostu nie ma. Marszałek Jabłoński jest człowiekiem ze Słubic, człowiekiem o niezwykłej kompetencji, doświadczeniu i inteligencji. W związku z tym planujemy w poniedziałek tutaj spotkanie członków zarządu z radnymi z północy województwa. Wczoraj mieliśmy posiedzenie zarządu. Na wniosek pana marszałka i na zaproszenie przyjechała starosta Międzyrzecki. Uzgodniliśmy zasady kontynuacji inwestycji obwodnicy Trzciela, wokół której mieliśmy bardzo wiele wątpliwości, wiele dyskusji w ciągu paru.
Sprawa jest skomplikowana, bo to jest bardzo poważny montaż finansowy, roboty stoją.
Ale już żeśmy, ale już żeśmy zrobili krok do przodu. Decyzja zarządu wczoraj została podjęta. Ponad około dwudziestu trzech milionów złotych wkładamy jako zarząd co do tej inwestycji. Problem będzie rozwiązany. Jeżeli dotyczy to zaś tego pytania, czy to dobrze dla północy, północy województwa, czy źle, dobrze dla całego województwa, że jest stabilna władza, dobrze, że tak doświadczony człowiek jest marszałkiem, dobrze, że pan Grzegorz Potęga jest członkiem zarządu i marszałek Łukasz Porycki, dlatego że to jest pewna kontynuacja tego, co do tej pory było robione.
Mhm.
Mamy okres przełomu, bo na pewno nowy rząd powstanie i dobrze, że doświadczony marszałek jest, dlatego że przecież zbliżamy się do ostatecznych negocjacji i dyskusji o nowej perspektywie w końcu, w końcu o nowej perspektywie finansowej naszego y, kraju. Mało tego, będziemy również w poniedziałek informowali opinię publiczną. Mam nadzieję, że media będą y, obecne o decyzjach zarządu co do przyszłości i rozwoju kolejnictwa w Gorzowie.
Mhm. Dobrze, panie marszałku, bo czasu mamy mało, a jeszcze chcę pana zapytać o opinię.
Jak mówię dobrze o nas, to pan ma mało czasu. Jakbym mówił źle,
Nie, no to, no to proszę, ojejku, no teraz to już pan... Tak myślę, od początku, od jedenastu minut, panie marszałku, spokojnie rozmawiamy.
no to jak pan nawija, no.
Mówię, a pana widzę, a pana widzę, ale widzę pana trochę nosi.
A bo ja w ogóle jestem spokojny człowiek.
Trochę by się pan tutaj chętnie posprzeczał.
No ale wie pan, no, bo sytuacja jest trudna.
Ale jak? No przecież dopiero pan powiedział, że jest dobra, to jak trudna?
Ale trudna jest w skali całego kraju i świata, wie pani, dlatego to
Nie, no ja wiem, ale sam pan mówi o tym, że zmiany idą, że na dobre, że dobrze będzie.
w, w Polsce no dobre, tak.
Dobrze, no, jeżeli chce pan coś dobrego jeszcze powiedzieć, proszę bardzo, tylko ja mam do pana pytanie o to, bo pan mówi, że jest równo traktowana. Okej, wszystko się zgadza, natomiast yy, chcę pana zapytać o opinię na temat tego, jak pan komentuje to, co się wydarzyło w wyborach, jak zdecydowali Lubuszanie, Gorzowianie. Mam na myśli podział mandatów do Sejmu, czyli dziesięcio, dziesięcioro posłów jest, no patrząc geograficznie, z południowej części województwa, tylko dwoje z północy. Co pan na to?
No ja <clears throat> powiem tak, no to moje zdanie jest jak mniej tutaj miarodajne. Najbardziej miarodajne zdanie mają koleżanki i koledzy, którzy ubiegali się o mandaty z różnych list, szczególnie koleżanki i koledzy z południa województwa są zaskoczeni, że w Gorzowie mieszkańcy głosują przeciwko swoim kandydatom na kandydatów Zielonej Góry, a następnie odbywa się Cała taka wielka korida, w której oskarżani są wszyscy o wszystko, tylko nikt nie pyta, dlaczego zostały wykreowane właśnie w ten sposób wybory i ludzie głosują przeciwko własnemu regionowi.
Nie no, mnie interesuje pana zdanie.
Jeszcze nie daj Boże, jakby się wydarzyło tak, że posłowie będą obejmowali różnego rodzaju funkcje, czy senatorowie, no to wówczas możemy mieć sytuację taką, że po raz pierwszy miasto będzie i północ województwa będzie pozbawione w ogóle parlamentarzystów, no co będzie nastawiało bardzo trudnej sytuacji.
Ma pan na myśli na przykład sytuację, w której Krystyna Sibińska zostałaby wojewodą lubuskim?
No chociażby taki wariant, przecież na pewno pani poseł Sibińska ze swoim doświadczeniem i kompetencjami spokojnie może objąć każde stanowisko po tylu latach w parlamencie, w samorządzie przecież i w Witnicy i tutaj w Gorzowie. No ale to pokazuje, w jaki sposób jest tutaj w Gorzowie postrzegane to wszystko, co jest związane z polityką. No niech pan popatrzy na jedną rzecz. Dzisiaj czytam w internecie przy porannej kawie, żeby kolejny raz, chyba dwudziesty czy trzydziesty, ta sama grupa osób rozpoczyna dyskusję na stacji Rady Miasta, że tak, no to jest bez znaczenia oczywiście jakiegokolwiek, bo to jest wywoływane sztucznie jeszcze w moich czasach było referendum, ludzie odrzucili.
Gorzów Wielkopolski czy nie Wielkopolski?
I w tym samym czasie Gorzów spada do pozycji miasta, w którym mieszka sto siedem tysięcy ludzi. Za chwilę, za kilka lat przy tej polityce Gorzów nie będzie miastem stutysięcznym, ale będzie Gorzowem, a nie będzie Gorzowem Wielkopolskim. No takie mamy postawienie sprawy u nas w mieście i to jest złe postawienie, bo ono nie służy rozwojowi miasta, jego przyszłości.
To na pewno służyć będzie dyskusja i to nowe otwarcie, jak pan mówi o tym w taki sposób, to na pewno to będzie służyło poważnej, gruntownej dyskusji, bo po prostu będą akcenty inaczej położone. Musimy kończyć, panie marszałku. Bardzo dziękuję panu.
Wiem, jak ja żałuję, że pan już musi kończyć.
No, widzi pan. Tadeusz Jędrzejczak, członek zarządu województwa lubuskiego z Nowej Lewicy, był gościem Radia Zachód. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie. Miłego dnia państwu życzę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.